Gdybym spotkał ciebie znowu pierwszy raz w innym sadzie, w innym lesie, może by inaczej zaszumiał nam las wydłużony mgłami na bezkresie. Ale zaraz, o jaki las chodzi? To teraz małe zadanie dla was na początek. Spróbujcie sobie wyobrazić po prostu las, taki klasyczny polski drzewostan. I co tam widzicie? Liczne drzewa liściaste, jakieś przewrócone martwe drewno, grzyby porastające drzewa, a może nawet sarenki między krzakami przy niewielkiej rzeczce. Co za piękna wizja lasu. Można by powiedzieć sen na jawie, ale ten sen szybko zamieni się w koszmar, kiedy nagle budzicie się i zdajecie sobie sprawę, że jesteście w środku lasu, a wasze spodnie są pełne brązowej substancji. Ale to nie jest najgorsze, bo jesteście otoczeni przez bezkres sosen. I'm fucked. Jeśli pierwszym, co wam przyszło do głowy na słowo las, to był piękny, zróżnicowany gatunkowo, z licznymi martwymi drzewami leżącymi tu i ówdzie drzewostan, co tu dużo mówić, iście pierwotny krajobraz, to muszę was martwić. Grądy podobne do tego opisanego we wstępie zajmują niecałe 2% wszystkich lasów w Polsce i w dodatku są to drzewostany zbliżone charakterem do naturalnych. A cała reszta lasów w Polsce to lasy gospodarcze, w których to prowadzona jest standardowa pielęgnacja, sadzenie i wycinka drzew. Tymczasem po drugiej stronie globu, na Nowej Zelandii, lasy zbliżone charakterem do naturalnych to aż około 80% wszystkich tam lasów. A mimo tego Nowa Zelandia jest samowystarczalna, jeśli chodzi o pozyskanie drewna, a nawet eksportuje 2 razy więcej drewna za granicę niż Polska. Tak więc jak oni tego dokonali? Jak to zazwyczaj bywa, żeby zrozumieć teraźniejszość, to najpierw trzeba zajrzeć w kartę historii. Nowa Zelandia pierwszy raz została zasiedlona przez człowieka w okolicach XI wieku naszej ery, czyli to był jeden z najpóźniej zasiedlonych obszarów na Ziemi. I to w dodatku nie przez Europejczyków, a Polinezyjczyków, którzy dotarli tam z wysp Tonga i innych pobliskich wysp. Zanim Nowa Zelandia dowiedziała się, co to znaczy wpływ człowieka na środowisko, to szacuje się, że 80% powierzchni kraju było pokryte lasami. Przez następne lata i stulecia liczba ludności rosła, a wraz z tym wycinano i palono coraz to większe obszary lasów, by przeznaczać ziemię pod uprawę żywności, a wraz z nadejściem brytyjskich kolonizatorów zaczęto wykorzystywać na masową skalę rodzime drewno do budowy miast i ogólnie na cele przemysłowe. Lasy rodzime były wycinane tak szybko, że do 1913 roku niektóre rodzime gatunki były zagrożone wyginięciem, a lasy zajmowały już nie 80% powierzchni kraju, a 35%. Aby zmniejszyć presję na lasy rodzime, władze brytyjskie ograniczyły eksport drzewa gatunków rodzimych. Aby zrekompensować ograniczenia dotyczące rodzimych gatunków, w 1925 roku wprowadzono zachęty do tworzenia plantacji gatunków egzotycznych. Wtedy to właśnie się okazało, że jest taki jeden gatunek drzewa, który wybitnie dobrze radzi sobie w nowozelandzkim klimacie. Ale jaki jest to gatunek, o tym wspomnę później.
Współcześnie lasy w Nowej Zelandii zajmują około 36% powierzchni kraju, z czego lasy zbliżone charakterem do naturalnych to około 80%. Ale co z pozostałymi 20%? Pozostałe 20% to lasy, które są plantacjami. Prawie wszystkie plantacje na Nowej Zelandii należą do prywatnych właścicieli, co ma ogromny wpływ na lasy, ochronę środowiska i eksport drewna z tych plantacji za granicę. Z kolei lasów zbliżonych charakterem do naturalnych w rękach prywatnych jest już tylko 1/3, a pozostałe 2/3 tych lasów należy do państwa i jest zarządzane głównie w celach ochrony przyrody. Prywatne użytkowanie tych prawie naturalnych lasów jest bardzo ściśle regulowane. Wycinka może odbywać się tylko w ramach zrównoważonego gospodarowania, a wiele obszarów podlega ograniczeniom środowiskowym, aby chronić różnorodność biologiczną i krajobraz przyrodniczy. Natomiast w Polsce aż 80% wszystkich lasów należy do państwa, a do rąk prywatnych należy pozostałe 20%. Tylko że w przeciwieństwie do Nowej Zelandii w Polsce plantacji nie mamy żadnych. Oczywiście można znaleźć plantacje choinek świątecznych, ale to nie do końca to samo. W Europie tylko w niektórych krajach istnieją plantacje, a tylko w kilku te plantacje stanowią większy procent wszystkich lasów. Najbardziej wyróżniające się pod tym względem w Europie są Wyspy Brytyjskie. Ale tu nie ma co się zbytnio dziwić, bo rewolucja przemysłowa porządnie przetrzebiła brytyjskie lasy, ale nie o tym odcinek. Powróćmy więc do Nowej Zelandii, bo to, że są tam plantacje, to jest jedno, ale co się sadzi na tych plantacjach, to jest drugie. A sadzi się tam sosny, ale nie takie jak w Polsce, bo sadzi się tam sosny kalifornijskie. I w tym momencie możliwe, że pojawi się u Was czerwona lampka, no bo co sosny kalifornijskie robią na Nowej Zelandii? I właśnie tutaj leży pies pogrzebany. W sensie tutaj, pode mną. Nie, nie pode mną. Dobra, nieważne. Sośnie zwyczajnej, czyli tej rosnącej w Polsce, zajmuje od 80 do 100 lat, by wkroczyć w wiek rębności. Tymczasem sosna kalifornijska potrzebuje już tylko od 60 do 80 lat w naturalnych warunkach na wybrzeżu kalifornijskim, ale na plantacjach Nowej Zelandii sosna ta wkracza w wiek rębności w wieku 20-30 lat. W takim przedziale wieku przeciętny Polak opuszcza swój dom, a taka sosna kalifornijska jest już wycinana. Ale skąd wynika to niesamowite tempo wzrostu? Na takie tempo wzrostu wpływa parę czynników. Po pierwsze, klimat Nowej Zelandii. Klimat tam jest ciepły i wilgotny, co bardzo korzystnie wpływa na szybki wzrost tych sosen. A tymczasem na wybrzeżu kalifornijskim warunki są znacznie suchsze, przez co warunki tam dla tych sosen są mniej sprzyjające, mimo tego, że jest to ich naturalne siedlisko. Drugim czynnikiem jest to, że w Nowej Zelandii drzewa są sadzone na plantacjach wyłącznie w celach ekonomicznych. Dlatego priorytetem jest to, by sosna na plantacjach miała jak najszybszy wzrost, a drewno było jak najlepszej jakości, co można osiągnąć poprzez intensywne stosowanie nawozów i zabiegów pielęgnacyjnych. Z kolei w Kalifornii drzewa te często pełnią funkcje ekologiczne i ochronne, dlatego nie wymaga się od nich, by rosły nadzwyczaj szybko.
Mimo tego, że takie gospodarowanie lasem może wydawać się naprawdę świetne, to jednak ma również swoje minusy. Może i 80% lasów to lasy, które wyglądają jak te z początku odcinka, czyli piękne, bioróżnorodne, dające poczucie bliskości z naturą, to niestety pozostałe 20% lasów to lasy, których jedynym celem życiowym jest bycie ściętym jak najszybciej, bo bardzo duża wartość ekonomiczna i tak dalej. Plantacje te w żadnym stopniu nie przypominają klasycznych lasów. Nie ma tam miejsca na niepotrzebne gatunki roślin, wszystko tam musi być przemyślane i od linijki. W tym przypadku najważniejszy jest zysk. Niestety kosztem jakości gleby i życiem innych gatunków. Ale czy tego samego nie robimy, uprawiając rolę? Dobre pytanie, ale jest to temat na zupełnie osobną rozkminę. Wydaje mi się, że można powiedzieć tak. W Nowej Zelandii 20% lasów heroicznie się poświęca, będąc systematycznie wycinana, by reszta lasów mogła spać spokojnie. Cóż za poświęcenie. Dlatego tutaj może pojawić się pytanie, która opcja gospodarowania lasem jest w sumie najlepsza? Albo po prostu lepsza? I dla kogo lepsza? Bo przeciętny człowiek będzie miał inną wizję na las niż ludzie związani z pozyskiwaniem drewna, a jeszcze inaczej na las będą patrzyli ekolodzy. A pozwólcie, że nawet nie wspomnę, co będzie najlepsze dla zwierząt, grzybów czy też innych roślin i organizmów. Sadzenie plantacji to tylko jedna z kilku możliwych opcji na sprawowanie kontroli nad lasem. W Polsce wychodzi się z założenia, że powinno się wykorzystywać w zrównoważony sposób prawie wszystkie lasy. I mówię prawie, bo istnieje ten mały procent lasów, które są zostawione samym sobie. Ważne jest też, by podkreślić fakt, że polskie lasy przez ostatnie 30 lat są poddawane dużej przebudowie, ponieważ na coraz większą skalę odchodzi się od monokultur sosnowych na rzecz lasów bardziej zróżnicowanych. Ale kwestia tego, które lasy są lepsze, pozostaje kwestią otwartą. Ja tylko powiem, że każdy sposób ma swoje plusy dodatnie i plusy ujemne, ale za to żadnych minusów nie ma zostawienie łapki w górę na kanale. Pamiętajcie, by zostawić również subskrypcję, by nie ominęły Was kolejne geograficzne rozkminy. A teraz co? Życzę Wam miłego dnia i do następnego. Nauru. No dobrze. Nagrywasz?
Mhm.
Dobra.
Już?
Dobra, jeszcze raz.